Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Assassin's Creed cztery Black Flag. I wyobraź sobie moje zdziwienie, jak zaczynam tę misję.
What news, Ade?
Tak się nazywało zadanie.
This Barjon works for the Royal African Company.
No tak.
Tell him what you told me.
I haven't seen the princess for eight weeks or more, meaning she may soon be back.
What else?
I thought this buck belonged to the other man who was asking about the princess this morning, so I told him that...
What other men?
Haughty sailor in plain rags, and a gent with a scar just here.
Where have they got to?
Staying just round the corner, they said.
Ciekawe.
I grow tired of chasing these fantasies of yours, Edward, as does the crew.
Hang in there, man. We're getting close.
No. Zabij siłaczy cztery, zniszcz dzwony alarmowe dwa. Ciekawe. Szybko się ich pozbyłem. Masakra. O. Nie udało się. Ale nie pisało, że mam nie pozostać wykryty. O, jeden załatwiony. Dobra, gdzie jest drugi dzwonek? Nie znacie się panowie na żartach? No. A, cholera. Po wszystkim.
Tu jest kolejny dzwonek. Pięknie. I gdzie będzie ten gościu? Gdzieś. Na pewno. Zabij siłaczy czterech. Jest jeszcze jeden.
Stop!
A on mnie szuka. Już. Tam jest drugi.
Got your lined up, John. Shit! Alarm! Alarm!
Zbiera się ich trochę.
I think I can hit him. Got you lined up, John.
No, strzał. Dobra, po wszystkim.
You won't take us that way.
<laughs> Ale mnie skubaniec przewrócił. Jest koleś. Mam śledzić.
Have you alerted the men? We're short on time.
Aye. There'll be two soldiers waiting for us at the crossroads.
Very good.
If you don't mind me asking, sir, what's the meaning behind these blood samples we're taking?
Torres tells me that blood is required for the observatory to properly function.
O, specjalnie się tak obrócili, żeby mnie znaleźć. No tu jest jeszcze jakiś strażnik, ale
How do you mean, sir?
If one wishes to use the observatory to, say, spy on King George, then one would require a drop of the king's blood to do so.
dobra, kij z nim. Przecież przydadzą mi się jeszcze dodatkowo strzałki.
In other words, a small sample of blood gives us access to a man's everyday life.
Does Torres mean to spy on me, then? For I've just given him a sample of my blood.
Bo potrzebuję jeszcze jednego siłacza załatwić.
As have I, Captain Hornigold, as will all Templars.
A tutaj żadnego nie ma.
It is a measure of insurance.
And trust, I reckon.
Yes, but fear not. Torres has shipped our samples to a Templar safe house in Rio de Janeiro.
Gdzie oni wyparowali? Ci siłacze?
We will not be the observatory's first subjects, I assure You.
Aye, sir. I suppose it's a small price to pay for what the Templars have given me in return.
Precisely.
Governor, when you hunted pirates in Madagascar, what methods worked best?
I believe it was my charisma that persuaded them.
O, i tędy jest całkiem spoko. I tam jeszcze są kurtyzany.
Violence and threats should always be a last resort. In Madagascar, I offered those pirates a choice.
Akurat mi się to podoba, ta postać rzeczy.
Take a pardon and return to England penniless but free men, or be hanged by the neck until dead.
Dobra, idziemy, drogie panie.
Just as you did in Nassau.
Precisely. A pity Commodore Chamberlain did not live to see my thorough success.
It's not like you to gloat, Rogers.
We all deserve a moment.
Dobra, w takim razie mogę się tutaj spokojnie zbliżyć. Są berserkera, są. Tam idzie dwóch strażników, ale żaden siłacz. A tych się nie da oznaczyć. Ale pech. Jeszcze strzelcy jak coś. Tu mnie nie ma, tu mnie nie ma. No, elegancko, na wszystkich dachach strzelcy, a ja sobie idę spokojnie drogą. Także dachowe wojaże nie miałyby tutaj żadnego sensu. Chyba że po cichu. I może tutaj się pojawią. Akurat będę wkraczał do jakiejś strzeżonej strefy. I co, są siłacze? Czy nie ma? No i zwariował. <laughs> Dobry jest. A oni gdzie są? W tą stronę poszli. Okej. Przepięknie. Że uda się ominąć tego. Udało się. I uniknąłem żołnierza. I widzę. Ten już nie będzie mi przeszkadzał.
Grandmaster, welcome.
Buenas noches. What have we here?
The princess was taken by pirates six weeks ago, and so far as we know, the sage Roberts was still aboard.
Elegancko.
It is something. And what measures are we taking to recover the princess from these pirates?
O, trzeba będzie podsłuchać rozmowę.
Captain Hornigold has dispatched some of his best men to ensure the sage's capture.
O, jest gruby.
What of the sage's present location?
Dobra, pora wrócić.
Africa, Your Excellency.
Africa? By God, the winds do not favor them.
I concur, Grandmaster. I should have sailed there myself.
Trzeba się pośpieszyć, bo to będzie...
One of my slave galleys would be more than capable of making a swift journey.
Niedobrze, niedobrze.
Captain, I asked you to divest yourself of that sick institution.
I fail to see the difference between enslaving some men and all men.
Drogie panie, czy idziecie ze mną?
Our aim is to steer the entire course of civilization, is it not?
A body enslaved inspires the mind to revolt.
Wow. Tylko gdzie one były? Nie próbowały dostać się, ale nie mogły, bo ich zatrzymali.
And what measures are we taking to recover the princess from these pirates?
Captain Hornigold has dispatched some of his best men to ensure the sage's capture.
Hmm. What of the sage's present location?
Okej, to spróbuję tędy.
Do we know?
Africa, Your Excellency.
Africa? By God, the winds do not favor that one.
I concur, Grandmaster. I should have sailed there myself. One of my slave galleys would be more than capable of making a swift journey.
Slave galley?
Dobra, panowie, nie mam czasu się z wami bawić.
I asked you to divest yourself of that sick Slave galley? Captain, I...
<laughs> To, to było boskie.
And what measures are we taking to recover the princess from these pirates?
Captain Hornigold has dispatched some of his best men to ensure the sage's capture.
What of the sage's present location?
Nie widzieli tego.
Do we know?
Africa, Your Excellency.
Africa? By God, the winds do not favor that one.
Ci też nie.
I concur, Grandmaster. I should have sailed there myself. One of my slave galleys would be more than capable of making a swift journey.
Slave galley? Captain, I asked you to divest yourself of that sick.
Dobra, tylko żebyś nie wypadł.
I fail to see the difference between enslaving some men and all men. Our aim is to steer the entire course of civilization, is it not?
Dobra.
A body enslaved inspires the mind to revolt. But enslave a man's mind, and his body will follow naturally, efficiently.
A fair point, Grandmaster.
O fuck! To tędy.
Dobra, tu nikogo nie widać. Tu się udało tym razem.
Uh, remind me, where in Africa are we looking?
Spoko.
Principe, sir, a small island.
We've sent two of our best men, Burgess and Cochrane. Privateers with fast ships and firm hearts.
Edward Kenway! Imagine my surprise at seeing your jackdaw anchored there. Have you heard all you came to hear? Will you now rescue the sage from our clutching hands?
A pox on you, traitor! You sold us downriver.
Because I found a better path. The Templars know order, discipline, structure. But you never could fathom these subtleties.
No ciekawe.
Goodbye, old friend. You were a soldier once, when you fought for something real. Something beyond yourself.
Dobra, tego trzeba załatwić. O, opuść ten obszar.
Steady me sights!
To chwilę zajmie.
Got a good line on him. Got a clear shot, man.
I got him in my sight!
I can get him from here.
Keep at it, boys!
No, chwilę zajmie.
Clear shot on it.
Oh, don't lose him now!
No i co? Uda się czy się nie uda? Wszyscy tu przybiegli. Udało się. Myślałem, że mi zaliczy tego jednego. No cóż, trudno.
Won't bloody lose me!
<laughs> Teraz co, znowu przed tymi muszę uciekać? Dobra, gdzieś tam będzie kolejna misja. Ja tam lecę i pewnie ich po drodze zgubię.
You won't take us that way.
Okej.
I've got a dead...
He's in my sights.
Bastards in the sights! We're losing him!
He's in my sights.
It's right down my barrel.
Dobra, tym nic nie pomoże.
I got him in my sights!
You won't lose us, they're already dead.
No skurczybyki, no. Dobra, uciekłem poza obszar poszukiwań. Kawka, oczywiście, jest kawka. Tu był, tu była łódka. Dobra, wracam.
Welcome back, sir. Captain has the helm.
Gdzie teraz? Otwórz menu. Dobra, mam. Gdzie jest moja misja? Następna. Tu? Da się tutaj? Nie da się. Szybka podróż. Więc ja tam dotrę i spotkamy się w następnym odcinku, także dziękuję, że oglądaliście, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Na razie.
Give me some speed!